Siemaneczko, z tej strony Thorgal i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z CSGODouble.com, w którym pokażę wam, iż Predict Bot jest jednym wielkim fejkiem. Tutaj mamy naszego Predict Bota. Po wklepaniu go w konsolę, którą się uruchamia Ctrl Shift plus J lub więcej narzędzi, narzędzia dla programistów, wysyła automatycznie nasze wszystkie coinsy, jakie mamy, czyli u mnie 4000, wysyła nam do gościa, który podał po prostu to. Jak widać, ja wysyłam sam do siebie, ponieważ przy pomocy naszych tutaj kolegów z cshacket.com, których poprosiłem o rozkodowanie tego i wskazanie mi, gdzie jest tutaj w tym miejscu nasze ID. Pomogli mi i po prostu wskazali mi, gdzie jest ID i ID znalazło się otóż w tym miejscu. Jest ono oczywiście w ostatniej tabelce, czy tam linijce, w której po prostu są napisane dziwne rzeczy, ogólnie play sound, banner i tak dalej. I jest to strasznie ukryte, ponieważ jest tego bardzo dużo tego tekstu i on się zlewa. Tu są jakieś liczby, tu są jakieś liczby, tu i to się wszystko zlewa i to jest po prostu niezauważalne. Na pierwszy rzut oka ja tego nie mogłem po prostu znaleźć. Dopiero jakiś gościu mi tam wskazał, gdzie to dokładnie w którym miejscu jest. Znalazłem sobie to. I trzeba tutaj wkleić swój ID lub zaznaczę wam tutaj to, gdzie to trzeba wkleić, lub po prostu skasować to. Wszystkie ja wam to wkleję na stronce takiej specjalnej i po prostu musicie skasować wszystkie te kropki lub usunąć, skasować kropki lub wbić sobie swój ID, który znajdziecie na https://steamid.io. Klikacie w swój awatar, profile i tutaj macie swój Steam 64 ID. Po wpisaniu oczywiście w Google Predict Bot CSGODouble wyświetla nam się ten link, który nas najbardziej, ale to najbardziej interesuje, ponieważ tamten wygasł od razu po wklepaniu starego, wyświetla nam się tutaj error, no i się nic nie da dalej zrobić. Tutaj mamy ten nowy, zaktualizowany. Gościu nas tu uprzedza, że 2 sekundy przed losowaniem pojawi nam się na czacie, czy tutaj, iż jaki kolor wypadnie, a 2 sekundy to wiadomo jest bardzo cenny czas, bo w 2 sekundy możemy moment kliknąć. Klikamy sobie 1000, mamy przejechanie myszką, to jest milisekunda i klik to jest też milisekunda, zostaje nam no prawie 2 sekundy. Więc jeszcze przy te zatwierdzanie, no to mamy bardzo duże szanse, iż trafimy ten kolor, ten numer. Lecz niestety jak widać jest już 0 sekund, nic tutaj nie pisze, tutaj nic i dopiero po zatwierdzeniu wszystkich betów pojawi nam się, iż jest to numer 8. I tak, jest to numer 8. Chcę was uprzedzić bardzo przed tym, abyście tego nie używali, ponieważ Uwierzcie mi, zabierze wam to 4000, jak u mnie na przykład coinsów. Wszystkie coinsy, jakie macie, zabiera wam. Nawet jeden też wam zabierze. Zrobicie się hajsu, załóżmy, nie wiem, 100 kafli. Macie te 100 euro i boicie się, chcecie wjechać all in, czyli 100 euro na jakiś kolor, ale nie, boicie się wjechać. I szukacie na siłę predict bota, żeby go znaleźć i żeby wjechać za te 100 tysięcy i żeby wbić i żeby mieć 200, żeby wygrać kosę. I co? Wbijacie predict botem, fajnie wszystko, jeb, nie macie już 100. I co? I jest koniec, no. Nie macie 100 euro, no i co dalej, no. Dlatego was chcę ostrzec. Tutaj było to samo, identycznie zrobione, lecz po prostu na czacie się to wyświetlało. Jest to w tym miejscu, gdzie mam kursor aktualnie, mogę to nawet pokazać, choć każdy na pewno to widział. W tym miejscu się pokazywało. Tak naprawdę nigdy się nie pokazywało. Używałem tego od... Nie, może używałem tego od 2 tygodni. Od początku mi się nic nie działo. Znaczy pokazywało mi to, ale w tym miejscu też. I tylko po zatwierdzeniu wszystkiego. I wysyłało coinsy ogólnie. Ja straciłem na tym około 15 coinsów tylko. Na szczęście. Lecz odkryłem przed chwilą, iż da się po prostu bez wpisywania tego. Po prostu puste zostawiamy coś takiego. I nie wysyła po prostu coinsów. Ja aktualnie tutaj mam wklepane że swoje. I chyba się już tak, no, nie ma już tego. No ale po prostu wysyłałem coinsy sam do siebie. Co jest po prostu niemożliwe. Bo nie da się wysłać... Nie tak. Zaraz zobaczymy, czy da się wysłać coinsy sam do siebie. O ile się mylę, to się nie da. Wyślę sobie jeden. No, nie da się. A, nie da się, bo mam tutaj connection lost, bo po wklepaniu tego od razu jest connection lost. I po prostu tutaj się już nie da betować. Widać wszystkie wiadomości, co normalnie wszystko pokazuje. No, normalna strona, wszystkie są wiadomości, normalnie rolowanie idzie. Tak naprawdę nic się nie da, nie da się obstawiać, mogę sobie obstawić nie wiem ile na czarne i tak mi tak nie betuje. Dlatego najlepszym sposobem, jakim ja to znalazłem, to jest wrzucenie sobie tak. Obstawiamy sobie tutaj, tutaj odświeżamy, wbijamy w konsolę Predict Bota, sprawdzamy, odświeżamy. Tak w kółko, praktycznie to jest takie do znudzenia. Do niczego się to nie przydaje, oprócz tego, że na przykład można szybciej zobaczyć, czy się wygrało. A, no jak widać tutaj gościu ma Predict Bota. Nie wiem, nie da się chyba pisać. Nie da się. Zrobił pewnie tak samo jak ja teraz przed chwilą pokazałem. Predict Bota na pewno ma numbers is 4. Znaczy nie sądzę, nie wiem, jakiego by musiał mieć Predict Bota. No, po prostu jest to sfejkowane. Po prostu, żeby... No i komentarze, przepraszam. Żeby to zmienić, żeby się wyświetlało wcześniej, trzeba coś pokombinować w tym miejscu. Zaraz wam to pokażę.
Nie to. No jak widać, connection lost. Nie wysłało coinsów, bo nie mam wklepanego tego. I aby wysłało wcześniej coinsy, trzeba by było zmienić coś mniej więcej w tym miejscu. Tutaj jest czas w sekundach podany, jaki ma strona. No i jak widać jest niestety, ale 37 sekund. Strona ma w ustawieniach ustawione 35, a admini specjalnie ustawili na 37. Tu mam jakieś C plus 29. Nie wiem ogólnie, co to znaczy, ale jakby admini ustawili, załóżmy, na 30 sekund cooldowna na rolling, to 5 sekund przed końcem by pokazywało kolor w tym miejscu. Znaczy numer, jaki wypadnie. Więc trzeba tylko czekać, ale raczej to nie dojdzie do skutku, ponieważ wszystkie te niebieskie liczby są wpisywane automatycznie przez stronę, co można zauważyć w tym miejscu, ponieważ pierwsze jest po CA, mamy to, o nie, jest 35, ale po zmianie tego na przykład 30, żeby lepiej to poszło, po odświeżeniu strony i wklepaniu predict bota, jest od razu error i po prostu, no jest to niebieskie dalej, lecz po prostu już error nam wyskakuje i ten error, moment, ja to rozciągnę, i ten error jest gdzieś w tym miejscu pokazany, w którym miejscu on dokładnie jest. Nie chce mi się go teraz szukać, bo zanim go znajdę, to troszkę minie. No ale ogólnie chciałbym was uprzedzić właśnie przed tym głupim predict botem, który po prostu jest jednym wielkim fejkiem i gówno z niego macie i tylko stracicie, więc jeśli wam pomogłem i zaoszczędziliście tych swoich coinsów, nawet tych 100 tysięcy, czy tam nawet 1000, który jest bardzo, to jest bardzo dużo, bo 1000 to jest 1 euro. Jak widać, ja się dorobiłem dzięki affiliate. O shit. No właśnie tutaj mamy takiego kolegę, którego bardzo lubię. Jeśli on to obejrzy, to bardzo mu dziękuję. Ma tutaj swoją końcówkę, 4 ostatnie cyfry swojego ID. Niestety, no nie rozpoznam tego ID, tak to bym go znalazł. Mu bardzo podziękował na PW. Zarobił mi już, jak widać, 30 tysięcy coinsów. Dzisiaj wypłaciłem dzięki niemu 2000. Miałem coinsów, wypłaciłem sobie to, tego Akacza Field Tested w StatTraku, Elite Build. Wypłaciłem sobie go i oczywiście go przegrałem, nie? Dzięki niemu ogólnie najwięcej miałem. No to będzie tyle w tym odcinku. Bardzo oczywiście mu dziękuję za te 30 tysięcy. Jestem mu bardzo wdzięczny. Jeśli pomogłem, wyślijcie mi parę tych coinsów. Nie obrażę się. A wiadomo, że wy zaoszczędzicie bardzo dużo dzięki mnie. No to na razie, cześć.